Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście FIFA 21 Ultimate Team, seria Road to Glory. I dzisiaj naprawdę będzie się działo, jak już widzicie po tytule, po miniaturce, więc weźcie sobie coś dobrego do jedzenia, ja wam życzę smacznego i lecimy z tym odcinkiem. Zanim zaczniemy ten dzisiejszy odcinek, mam dla was super informację. Otóż Nivea Men startuje z mega loterią, w której do wygrania macie PlayStation 5 i nie tylko. A co trzeba zrobić? Po pierwsze, kup dowolny produkt Nivea Men. Po drugie, wejdź na stadion pełen nagród na niveamen.pl, zarejestruj się i zachowaj paragon, a następnie odkryj jedno z krzesełek. Do wygrania 4000 nagród, a wśród nich przede wszystkim do zgarnięcia PS5, a także telewizory, piłki, zestawy kosmetyków i wiele innych. Oczywiście szczegóły i regulamin znajdziecie wchodząc w link poniżej. Losowania PS5 są co tydzień, pamiętajcie więc, że możecie przesłać nawet 4 zgłoszenia w każdym tygodniu. Powodzenia! Z racji, że tak jak wspomniałem wam wcześniej, to wy możecie próbować swojego szczęścia w losowaniu od Nivea Men, tak też ja dzisiaj spróbuję swojego szczęścia w tej wyjątkowej paczce. Zobaczymy, co ciekawego uda się trafić, więc już w tym momencie mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę i komentarz dla zasięgu pod spodem. Zobaczmy, czy mam dzisiaj farta, czy szczęście będzie mi sprzyjać. To jest pierwsza taka wyjątkowa naprawdę paczka, którą otworzymy w tym roku, więc specjalny moment dla tej serii. Czy będzie coś naprawdę turbo dobry, czy jednak nie, okaże się już za chwilę. Ja potwierdzam to wszystko, oczywiście tych gości nie będę używał, więc mogę na spokojnie sobie ich przepalić, także zgłaszamy ten skład. Wiem, że mogłem czekać na paczki 86+, zbierać ich bardziej, ale chciałem to zrobić teraz specjalnie dla was, więc zobaczmy, co ciekawego będzie. Trzymajcie kciuki. Na pewno ważne jest to, żeby to był walkout. Jak to będzie flaga reprezentacji Anglii, to już byłoby super, ale potwierdzamy, zobaczmy, kto to będzie. Trzymajcie kciuki, aczkolwiek wiecie, że prawdopodobieństwo, że trafię coś dobrego na moim <laughs> kanale może być dość niskie. Mam nadzieję, że wy będziecie mieli więcej szczęścia. Jest walkout przede wszystkim. Come on, proszę. Ktokolwiek grywalny. Hiszpania, no nie. Prawy obrońca z Hiszpanii, FC Barcelona. I to jest Sergi Roberto. Łobaben. <laughs> No cóż, <laughs> co ja mogę powiedzieć? Tak wam powiedziałem. Mam nadzieję, że wy będziecie mieli więcej szczęścia w tym losowaniu, więc życzę wam powodzenia, bo u mnie widzicie, jak to wyglądało, aczkolwiek zrobimy taką jeszcze jedną paczkę już niedługo, myślę. No cóż, w takim razie dzisiaj przetestujemy sobie ten skład, zobaczymy, jak się będzie grało właśnie tym Llorente w końcu, będzie można go przetestować, no i też Lucasa Moure, więc wbijamy do pierwszej ligi w Division Rivals i zobaczymy, jak pójdzie. Zobaczmy więc <laughs> na skład mojego przeciwnika, patrzcie na to, Eusebio, nie, zresztą wy to wszystko widzicie. Jak ja tutaj nie dostanę dwucyfrówki, no chyba że gościu grać nie potrafi, ale z drugiej strony jest w pierwszej lidze, więc to będzie ciekawe spotkanie dla was, na pewno. Dla mnie trochę mniej.
Może teraz? Mane? Proszę, dobij to! Kurczę, za którym razem? Za trzecim, ale wpadło! Domi 9595, nie wiem, czy to Polak, czy nie, jak tak, to pozdrawiam i kozak składzik. Na szczęście czwarta minuta, bramka dla mnie póki co. No, próbowałem zatrzymać tego Eusebio, ale <laughs> mogę pomarzyć chyba. I cyk, tak zwany kick-off. <laughs> 2-1. Dembele. Zaraz jak dostanę bramkę od Eusebio, to się skończy. Oj, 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 troszkę za mocno, jakby tam głowę dołożył, tylko to był chyba Ansu Fati. To byłoby 3-1, fajna akcja. Dembele? Po krótkim, ale pięknie broni Neuer. Jeszcze pauza mojego przeciwnika, może jakieś zmiany będą robione. Rage Quit w pierwszej lidze z gościem, który ma Eusebio. Co tu się właśnie wydarzyło? Zobaczmy sobie na statystyki. Oddał 2 strzały celne. Ja 5. No, przeważałem w tym meczu, ale nawet nie w posiadaniu piłki, bo miał trochę więcej. Zobaczmy sobie w ogóle, ile on miał punktów, bo to mnie też ciekawi. 2018 punktów, ja mam teraz 1965. Widziałem w ogóle, że czasem jak ktoś ma 1900 punktów z hakiem, to dobiera mu nawet ludzi na poziomie 2200, więc to jest naprawdę już wtedy ciężko wygrać. No ale zobaczymy. Pierwsze spotkanie za nami. A jeśli chodzi o tego gościa, czyli o Llorente, to powiem wam, że jestem pozytywnie zaskoczony, jak się nim gra. Totalnie nie czuć tego, że ma 77 zwinności. Dałbym mu zdecydowanie więcej, bo fajną ma sylwetkę w grze i dobrze mi się gra tą kartą, więc na pewno to jest plus i upgrade, jeśli chodzi o tą pozycję, bo wcześniej tutaj był Valverde. Fajnie mi się nim grało, ale lepiej mi się gra Llorente. Swoją drogą nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio jak realizowaliśmy wspólny materiał razem z Nivea Men, to byliśmy właśnie na meczu Real Madryt-Barcelona. To było mega spotkanie i powiem wam szczerze, pojechałbym bardzo chętnie jeszcze na taki mecz. Kto z was był w ogóle kiedykolwiek na meczu swojej ulubionej drużyny, szczególnie za granicą? Dajcie znać pod spodem, chętnie poczytam, gdzie byliście, co oglądaliście, ale no wspomnienia na pewno są super. Drugi mecz przed nami, czy znów będzie Eusebio? Tym razem jest Neymar, Mbappé, Sanchez, do tego mamy Rashforda. Ale skład, chciałbym taki, naprawdę chciałbym, bo jeszcze Bruno Fernandes i ten Walker podobno na środku obrony jest też bardzo dobry. Nie ma tutaj słabych punktów. Oj, pierwsza dobra wrzuta i tam Mane jakby tylko tam nogę dołożył, ale był Varane też na posterunku. Swoją drogą ten Sanchez w środku to może mi sprawić naprawdę wiele problemów. Tak jest, Rashford 1-0. <laughs> Ja no ciężko, <laughs> ciężko będzie wygrać tym składem z dobrze grającym przeciwnikiem. No ale będę robił co mogę oczywiście.
No, zobaczmy, Dembele ma tutaj mnóstwo czasu. Mnóstwo miejsca też, Dembele przesuwał się bramkarzem 1 do 1, piękny kontratak. Świetne podanie do Dembele, już się bałem, że mnie dogoni któryś z jego obrońców, ale na szczęście się udało. A teraz, żeby się udało powstrzymać tego kick-offa. Halo, halo, proszę. Kryjmy ich tutaj, aczkolwiek to jest Neymar. Dawaj Koundé kontra Neymar. No robię co mogę, ale widzicie, piłka chyba między nogami mojego obrońcy przenikła. No nie, niedobrze. Co to był faul? I to będzie rzut karny dla mojego przeciwnika. No ale w tym, no nie, no w tym momencie może być już po meczu. Mimo tego, że to jest 25 minuta, Neymar tym razem. Czy to będzie środek, czy mi się wydaje? Zobaczmy. Idźmy troszkę w lewo i... A, i środek, no tak, chciałem właśnie tutaj obronić to nogami, lecąc w drugą stronę, bo tak często można bronić. Mega ciężko, jest mega ciężko grać przeciwko takim składom z tak dobrze grającym przeciwnikiem. No cóż, no pierwsza liga. <laughs> Kryjesz Mbappé, dostajesz bramkę od Neymara. Kryjesz Neymara i Mbappé, dostajesz bramkę od Mane albo Rashforda. Ło, ho, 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 ho. No, może teraz. Ansu Fati. Fati, przelobujmy go ładnie i od słupka mamy 4-2. Pięknie. O nie, od nogi Neymara jeszcze, come on! Druga bramka w tym meczu stracona po tym, jak mi się albo od nogi odbiła, albo gdzieś przeszła przez mojego zawodnika dosłownie piłka. No najgorzej, gościu gra naprawdę bardzo dobrze. Ja tego nie ujmuję, tylko te takie bramki bolą zawsze w takich meczach, gdzie się starasz jak tylko możesz. Uuu, uuu, ulala. Ładnie, ładnie, naprawdę ładnie. No i mamy koniec tego spotkania, no ale sami widzieliście, przeciwnik przepotężny. 2114 punktów, tyle miał punktów w rankingu, ale spróbuję go zapytać, jakie rangi wbija. Zobaczymy, czy ma odblokowane w ogóle wiadomości. No cóż, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku w takim razie to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz pod spodem, tak jak mówiłem. No i przypominam jeszcze raz, pod spodem link do oczywiście regulaminu i wszystkich zasad i szczegółów, jeśli chodzi o loterię prosto od Nivea Men, więc zapraszam bardzo serdecznie, życzę wam powodzenia, a my widzimy się kolejnym razem w następnych odcinkach oczywiście z FIFA, no i jutro na kanale głównym w odcinku prosto z boiska o godzinie 12. Także trzymajcie się, dobrego dnia i piona.